Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej nowemu Hondzie HR-V z 2026 roku. Ten kompaktowy crossover przeszedł kilka istotnych zmian, które czynią go jeszcze bardziej atrakcyjnym na rynku SUV-ów. Zaczynając od wyglądu zewnętrznego, model ten otrzymał odświeżony design, który podkreśla jego sportowy charakter. Przedni grill w kształcie plastra miodu, eleganckie reflektory LED i 17-calowe felgi aluminiowe nadają mu nowoczesny, dynamiczny wygląd. Dostępne kolory nadwozia, takie jak Nordic Forest Pearl czy Urban Grey Pearl, pozwalają na personalizację, a całość mierzy około 4,3 metra długości, co ułatwia manewrowanie w mieście. Wnętrze HR-V to prawdziwa oaza przestrzeni i komfortu. Kabina jest zaskakująco przestronna jak na segment subkompaktowych SUV-ów, oferując wygodne miejsca dla 5 pasażerów. Tylna kanapa Magic Seat pozwala na elastyczne aranżacje, na przykład składanie oparć w proporcji 60/40 lub podnoszenie siedzisk do pionu, co ułatwia transport wysokich przedmiotów. Materiały wykończeniowe są wysokiej jakości, z miękkimi wstawkami i opcjonalną skórzaną tapicerką w wyższych wersjach. Bagażnik ma pojemność 690 litrów, która rośnie do ponad 1400 litrów po złożeniu siedzeń. To idealne rozwiązanie dla rodzin czy aktywnych osób. Przechodząc do specyfikacji technicznych, pod maską znajdziemy 2,0-litrowy silnik benzynowy do i-VTEC o mocy 158 koni mechanicznych i momencie obrotowym 138 nanometrów. Sparowany jest z bezstopniową skrzynią biegów CVT, która zapewnia płynną jazdę. Dostępne są wersje z napędem na przednie koła lub inteligentnym systemem Real Time AWD, który automatycznie dostosowuje rozdział mocy dla lepszej trakcji na śliskich nawierzchniach. Zużycie paliwa to około 8,4 L 100 km w cyklu mieszanym dla FWD, a na autostradzie nawet 7,4 L 100 km. Zbiornik paliwa o pojemności 53 litrów pozwala na zasięg ponad 700 km. Zawieszenie jest dobrze zestrojone, oferując komfort na nierównościach i stabilność w zakrętach. Jedną z największych nowości w 2026 roku jest standardowy 9-calowy ekran dotykowy infotainmentu we wszystkich wersjach. Wcześniej był dostępny tylko w topowej EL. Teraz wspiera bezprzewodowe Apple CarPlay i Android Auto, co ułatwia integrację smartfona bez kabli. W wyższych trimach, jak EL, dodano bezprzewodową ładowarkę do telefonu, ambientowe oświetlenie LED i automatycznie ściemniające się lusterko wsteczne. System audio z 8 głośnikami zapewnia krystaliczny dźwięk, a opcjonalny dach panoramiczny z funkcją tilt dodaje poczucia przestrzeni. Jeśli chodzi o zaawansowane funkcje bezpieczeństwa, Honda Sensing to pakiet, który obejmuje adaptacyjny tempomat, system utrzymywania pasa ruchu, automatyczne hamowanie awaryjne z wykrywaniem pieszych i rowerzystów, a także asystenta znaków drogowych. Nowością są przednie i tylne czujniki parkowania oraz kamera 360 stopni w wyższych modelach. Te technologie czynią HR-V jednym z najbezpieczniejszych w klasie, co potwierdzają wysokie oceny w testach zderzeniowych.
Recenzje użytkowników i ekspertów chwalą HR-V za niezawodność Hondy, przestronność i niskie koszty utrzymania. Na przykład Car and Driver podkreśla dobrze zestrojone zawieszenie i brak kompromisów w bazowej wersji. Edmunds docenia płynne hamulce i zwinne prowadzenie, choć zauważa, że przyspieszenie jest nieco leniwe, od 0 do 100 km na godzinę zajmuje około 9 sekund.